Ruszamy na Bałkany. Przed nami pierwsza część, pierwszy etap podróży.
Czyli pakowanie Adika do auta, bo z tym to nigdy nie wiadomo.
Jedziemy. Tak, zobaczymy, czy, czy go gdzieś zgarniemy, <laughs> czy nie.
Czy dojedzie tym rowerem, którym planował, że będzie jechał?
Tak.
Nie wiadomo.
No, damy znać.
Jeszcze mamy pięć godzin do Olesna, musimy odebrać em, bagażnik na, na, na dach, przepakować się. No i będziemy w nocy ruszać. Mamy później chyba z... Google Maps pokazuje dwanaście godzin, no ale będziemy na pewno dłużej jechać, bo nie ma co się śpieszyć.
Jedziemy. To na pewno. Na pewno.
To urlop, nikomu się nie śpieszy.
Dużo widoczków nowych.
No.
Mam nadzieję.
Zobaczymy, byle tego pogoda dopisała. No i wszystko będzie chyba ok.
No, to widzimy się później. Adrian, trzymam za ciebie kciuki. Maciej powiedział, że jak będziesz, to nie będzie puszczał takich piosenek. A ja póki co się muszę męczyć. A. O. <laughs> Druga pięćdziesiąt dziewięć na zegarku. Wstaliśmy. Czekamy na Adriana i ruszamy. Okej, przyjmujemy zakłady. Czy Adi wstał? Czy Adi wyjdzie zaraz z tej bramy?
Mm, sądzę, że, że jeszcze nie stał.
No, mi się też tak wydaje.
Do góry też się nie świeci.
Nigdzie się nie świeci.
No.
Świeci się.
<laughs> Dopiero wstał. <laughs>
Dobra. Czyli żyje, jest szansa, że Adi będzie jechał z nami. Nie jest to jeszcze sto procent, ale już bliżej. To jest nasza misja na dzisiaj.
Ponad dwanaście godzin, prawie tysiąc dwieście kilometrów. Maciuś czyści okulary, a my dalej czekamy na Adriana. Idzie. Ogłaszam oficjalnie, Adrian S. jedzie z nami. Jej!
Ja nienawidzę tak jechać.
Jesteśmy już w Czechach.
Robocop wyglądał w tych okularach.
Adri tam śpi sobie słodziutko. Śpi, śpi, aniołku. No, a my jedziemy dalej. Winiety kupione. Możemy śmigać autostradami. Jedziemy teraz do Słowacji, do Węgier i już do Serbii. Jak się jedzie, Maciuś?
Dobrze, jak się jasno zrobiło, to jest okej. O, jaka ładna mgła.
Witamy na Słowacji.
Czy Słowenii?
W Słowacji.
<laughs> Wiem, no.
Wiesz?
Wiem. Ja już tu nie wracam.
Gdzie, gdzie jesteśmy, Maciuś?
W kraju o nazwie Serbia. Tak. I bardzo się zestresowałem na wjeździe do te, na przejściu granicznym.
Tak.
I jak już stąd wyjedziemy, to jak już stąd wyjedziemy, to, to już nie wjeżdżamy, już tu nie wracamy.
Tylko Schengen.
Tak. Dotarliśmy na, jak to się nazywa? Krupalskie.
Krupajskie Vrelo.
I jaka jest historia tego? O co tutaj chodzi?
Legendy głoszą, że góry Homolskie, czyli góry, które otaczają tą przestrzeń tutaj, zjadły bardzo dużą ilość złota. I to złoto zostało ukryte na dnie Krupajskiego Vrela, tam pod, pod jaskinią. E, tego złota strzeże wodny duch, który raz do roku, w Dzień Diabła, bije w bębny, aby zaprosić inne duchy do przyjścia i tego dnia e, śmiałkowie mogą spróbować wejść do tego źródła e, i dostać nagrodę, ale duch żąda w zamian młodej, pięknej dziewczyny. Więc nie, nie będzie złota.
Bo Betty nie umyła włosów.
Tak. <laughs>
No, dlatego trzeba jechać na camping. Idziemy już jeszcze zobaczyć z boku.
Tak.
Teraz do samochodu.
I nagraj serbskiego Rudiego.
Okej. No zobaczymy jeszcze, bo pani tam miała jakieś flaszki. <laughs> Zobaczymy, co tam ciekawego ma.
Maciej, ty patrz pod nogi.
Dobra, dobra, no patrzę. No. A tu ma takie auto. Co? Dało nam się już rozłożyć trochę. Piwko otwarte. Śliwowica polana. Będziemy jeść kurczaki od mamy. Bułki. Większość bułek zjedzona. Myślałem, że nie pójdzie, a jednak szły te bułki jak szalone.
No.
No, Adikowi wzięliśmy krzesełko rozwalone, więc musi siedzieć na ziemi. Biedny Adi. No, trochę jeszcze nie, ogarnie, nie ogarnięci jesteśmy, ale jutro trochę więcej czasu będziemy mieli i, i będzie okej. No, na takim kempingu jesteśmy. Tutaj o, komary oczywiście. No i tak to wygląda, więc mała posiadówa i, i zobaczymy, co dalej. Beatka, śpisz?
Nie. Nie śpię.
I łódka sobie są.
Super.
<laughs> I spane jest też.
Nie. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy się rano z kempingu Plum. Robimy sobie kawkę i śniadanko. Tam już Maciuś ma bułeczki
Pasztecikiem.
z pasztecikiem wymarzonym.
Tak.
Jak się spało?
Dobrze. Dobrze, dobrze. Na dworze jest trochę wilgotno. Ale... Ale samo, sam, sam ten, sama noc była bardzo dobra. Już mieliśmy taki tutaj um, Taką plandekę, która tam leży. Ona była tak zamontowana w bagażniku, że bagażnik był otwarty, więc mieliśmy przewiew, więc było bardzo fajnie. Adi za to nie założył tropiku, proszę tam zobaczyć. No i napadało mu do środka. <laughs> W sensie wilgoć.
No i ma teraz mokry namiot.
No.
W nocy było bardzo wilgotno.
Pojemy, pijemy i ruszamy.
I ruszamy.
Dotarliśmy do kolejnego celu naszej podróży. Z trzy godzinki jechaliśmy. Prawie. Trochę później wyjechaliśmy niż mieliśmy, ale udało się dotrzeć.
Tak, idziemy kupić bilety.
Jesteśmy... Trzeba bilety tu kupić.
Tak, no tu masz ticket office.
Dobra.
I będziemy zwiedzać.
A ciekawe, czy w euro można. <laughs> No dobra.
Na pewno.
Idziemy zwiedzać zaraz. Zaraz Beata przekaże, o co tutaj chodzi. Bo się okazało, że nie można euro. <laughs> Musimy iść na parking wymienić. No. Weszliśmy, wymieniliśmy kasę. Zapłaciliśmy, ile zapłaciliśmy, Adi?
E, tysiąc pięćdziesiąt
tysiąc pięćdziesiąt. To on ci więcej dał?
dinarów. On mi dał tysiąc sto pięćdziesiąt.
tysiąc sto pięćdziesiąt. Aha. dziesięć euro wymieniliśmy na tysiąc sto pięćdziesiąt i dostaliśmy jeszcze stówkę z powrotem.
Chodzi na piwo.
No, a no w sumie starczy.
Akurat na piwo starczy.
Tak.
Krążą legendy, że ta formacja skalna, do której zmierzamy, to zamienieni w kamień ludzie. I są różne wersje, dlaczego zostali zamienieni w kamień. Jedna jest taka, że diabeł podpuścił jakichś typiarzy, żeby poślubili brata z siostrą. I Pan Bóg to zobaczył. Powiedział: hola, hola, tak się nie będziemy bawić. Piu, piu, jesteście kamieniami. Po to, żeby było takie przypomnienie dla wszystkich, że za każdy grzech jest kara. A druga wersja jest taka, że wiedźma zamieniła ludzi w kamień, bo nie dotrzymali obietnicy. I tyle. A takie mamy ceny za paliwo. sto dziesięć, sto dinarów to około jednego euro. Chłopaki rozwalili piwo.
Jak tam, Maciuś, po granicy?
Wjechaliśmy.
Tak.
Udało się.
Jesteśmy w Macedonii. Hmm, była śmieszna kontrola. Śmieszne przejście graniczne, tak, trzeba było wyjść.
Musieliśmy wychodzić z auta. Musieliśmy wychodzić z auta. I pan, dwóch panów sobie siedziało w budce, jeden oglądał mecz na telefonie, <laughs> a drugi nam sprawdzał. No i coś w komputerze sprawdzali i, i, i puścili nas wolno. Jedziemy, Betty prowadzi po macedońskich drogach.
Tak. Jak na razie dwóch panów y, szło środkiem ulicy. Znaczy no nie środkiem, ale szli po ulicy, nie wiadomo skąd.
Uważaj, piesek. Ale nie po naszej stronie. Uwaga, dwa pieski. Co one tam w krzakach robiły? Ciekawe.
Mm, lepiej, żeby nic nie robiły. Ty drogę nagrywa, a nie to, co ja robię. No, no.
Czy sobie radzić w tak ciężkich warunkach?
No. Nie mam wyboru. To jest prawdziwy survival. Walka na śmierć i życie o przetrwanie.
Z drogą.
Z drogą. I z innymi samochodami. I z kotkami, które też oczywiście łażą po środku drogi.
Czy tutaj? Camping?
Nie wiem.
No łóżko jest, to może można spać.
Namiot jest narysowany.
No tak, pewnie jakiś dom gościnny. Jak ktoś tędy wjedzie, to już nie chce wyjeżdżać tą samą drogą.
Beatka, jak wrażenia po podróży?
Hmm. Dotarliśmy. I to się liczy.
Dojechałaś?
Znajdujemy się w miejscu zwanym Kuklica. Wiąże się z tym miejscem legenda. Oczywiście o ludziach zaklętych w kamień. E, był sobie pewien chłop, który nie mógł się zdecydować, którą kobietę poślubić, więc wpadł na bardzo sprytny pomysł, żeby poślubić obie tego samego dnia. Rano był ślub z jedną babeczką i druga panna młoda trafiła na ten ślub, zobaczyła, że jej przyszły mąż bierze ślub z jakąś inną babą i przekleła wszystkich weselników, wszystkich gości weselnych, którzy się zjawili na tym weselu. Stoją tu po dziś dzień.
Szukamy teraz takiej miejscówki nad rzeczką. Idziemy za znakami, które mówią woda za oczy. Zobaczymy, co to będzie. Tak to wygląda. Tu jest jakaś
Nie jest to ten most Napoleona.
mała kapliczka. Tu można zapalić świeczki w intencji. Tu jest napisane Mała Bogurodzica. Tu są dary do zostawienia. Tu jest stolik. I tutaj chyba są jakieś chusteczki zawiązywane w zamian za intencje.
Jedziemy na camping. Jedziemy na camping. Nie wygląda to tak jak na zdjęciach.
Okej.
I zawrócimy i pojedziemy na camping.
Dobra. Ten etno, kuklica, tak?
Tak.
Dobra. A tam rzeczka.
Maciek z różnymi flaszeczkami.
Tak.
Maj, marzec, kwiecień.
Co powiesz o...
No.
Y...
Bardzo dobra, wyborna, pięknie rozgrzewa, jest naprawdę wyśmienita. Dobry woltaż e, i jestem bardzo zadowolony.
Jezusek stópkami po gardziołku stąd.
Pan dobrze nam polecił, Adi przetestował najpierw, bo to było bardzo ważne.
Zdecydowanie.
I, i jest naprawdę fajnie. Znaleźliśmy fajne miejsce, e, camping za piwo, tak pan powiedział, że jak postawimy mu piwo, to, to możemy sobie tu skempować. Tam jest restauracja, ładnie pachnie, jest bałkańska muzyka, będziemy coś na pewno spożywać.
Jedzonko!
Tak. Jesteśmy w restauracji. Zamówiliśmy pleskawicę. E, ja i Adi. Beatka zamówiła jakiś coś opanierowanego, jakieś rzeczy opanierowane.
Tak. Jakiś serek panierowany, dynię panierowaną.
Tak. Oczywiście szopską sałatę, bo ostatnio bardzo nam smakowała i zobaczymy, co dostaniemy.
Zobaczymy.
Zaraz pokażemy. Wszystko jest po macedońsku, cyrylicą pisane, także no musieliśmy sobie jakoś radzić. Ale
Ja jestem to.
jest rakija, <laughs> jest piwko, także wszystko jest tak, tak jak powinno być.
Gdzie?
Dobra, mamy na stole już szopską sałatkę.
Siedzieć i żreć.
Tu jest przystawka, miks panierowanych dyni, serków
Ta dynia jest super.
i tu mięsko u chłopaków, pljeskawica. Dobre?
Dobra, to jest co, wieprzowe. Wieprzowe to jest. Taki kotlecik wieprzowy. Jakby mielony. Trochę. Hmm?
No, tak wszystkich nie będzie.
No. Dobra.
Mokry do mokrego, wiesz, obaj.
<laughs> Kurwa, mam nadzieję, że mi to nie zgnije w tym.
Nie zginie, moje też jest mokre.
Proszę to zostawić.
Co ty tam szukasz, koleżko?
Proszę to zostawić. Proszę to zostawić. Ty, kabanosy nie.
To jest kawa! Zostaw, piesiul!
Ej, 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 proszę zostawić papieroski. Proszę zostawić papieroski. Ty wariacie, ty wariacie. Ty wariacie mały.
Dotarliśmy na akwedukt koło Skopje, a wokół nas śmieci, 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 nasze auto, więcej śmieci i śmieci.
I jeżdżą jak porąbani, oczywiście. Bardzo styl jazdy przypomina mi styl sarajewski.
O!
Czyli y, jadą i nie patrzą, co robią, i wjeżdżają bez kierunkowskazów i się wdupiają we wszystko i trąbią. Uwielbiam, jak trąbią. No, sekundę za późno wyjedziesz na światłach i już pip, kurde, trąbią.
<laughs>
I cygany na światłach chcą myć szybki, <laughs> więc trzeba nie patrzeć im w oczy, ale bardzo nam się udało.
Czyli podoba ci się.
Quest był przejść cyganów, nie patrzeć im w oczy i nie dać się na, naciągnąć na mycie.
I udało się.
Yy, udało się.
Idź tam, gdzie jest niżej. Tam dalej. Jest! Dotarliśmy na parking w Macedonii. Tak. Tam jest pan w budce, więc mam nadzieję, że nic nam nikt nie ukradnie. I parking na cały dzień kosztuje jedno euro. Macedońska technologia.
Nie wiem, do czego służy, ale jest bardzo zaawansowana technika.
Od słońca pewnie chronić kamieni.
<laughs> Może.
Ten mur nie wygląda, jakby <laughs> był solidny.
No nie. Idziemy teraz na stary bazar.
I szukać kebaba.
I tak, i szukać kebaba. Chłopcy szczęśliwi z kebabem. Co to jest, Maciej?
Jest to kofta, nie wiem co to jest, ale nagrywałem wcześniej i pan takie kawałki mięsa smażył.
Mhm.
Wsadził to do tortilli z warzywami i, no i podsmażył później samą tortillę jeszcze.
Jak smakuje?
Dobre, bardzo dobre. No, dobre. Zjedliśmy ichniejszego kebaba, było bardzo dobre. Teraz troszeczkę pochodzimy jeszcze i zaraz uderzymy na jakąś kawę. No, tam takie miejsce fajne widzieliśmy. Może zaraz tam będziemy siadać. Ogólnie to jest ciekawie, no. Fajnie, trochę podobnie jak było w Sarajewie na tym targu. Ale nie wiem, jakoś przyjemniej tutaj jest niż w Sarajewie.
Tak.
<laughs>
<laughs> Zdecydowanie.
Znajdujemy się w Skopie na placu ogromnymi pomnikami. Tam był ojciec Aleksandra Wielkiego, dalej jest Aleksander Wielki, a tutaj są święci Kiryl i Metodij, czyli Cyryl i Metodij po naszemu. I oni w dziewiątym wieku rozpoczęli swoją pielgrzymkę i uzna-, uznawani są za twórców cyrylicy. Chociaż tak naprawdę to Metody bardziej ogarnął cyrylicę, ale wzięło się od Cyryla.
Czyli powinna być metodyca.
Metodyca.
Tak. No i teraz yy, Adrian, co sądzisz o tym?
O czym? O nich? No trochę utrudnili życie, bo teraz tych ślaczków się nie da odszyfrować, jak się nie wie.
No.
<laughs>
Specjalnie, żeby Ruscy mogli wiadomości wysyłać w szyfrze.
To, kto to jest? Turecka kawa wypita.
Ciastko zjedzone.
Jak, jak smakowało to ciasto?
Bardzo dobre było. Było ciasto ze skondensowanego mleka i z karmelem.
No, także nakawowani i możemy dalej ruszać.
Tak.
Oglądać Skopje, bazar. No, a potem będziemy się kierować w okolice kanionu, kanon, kanionu Matka.
Kanionu Matka.
Tak. Mhm.
Dotarliśmy na miejsce. Tu jest restauracja. I tu jest widok. Łopanie! O kurde, ale pięknie.
No, jest, jest bardzo ładnie.
Dzisiaj śpimy tutaj. Z takim widokiem.